Witam serdecznie. Nazywam się Engel Renata, pracuję jako jasnowidz i zapraszam wszystkich chętnych na moje sesje indywidualnego jasnowidzenia. Odbywają się one przez Skype'a. Zapraszam także na moje warsztaty Ukochaj swoje wewnętrzne dziecko. Na warsztatach pracujemy bardzo praktycznie, oparte są na medytacjach. Związane jest to z połączeniem i doświadczeniem połączenia z naszym wewnętrznym dzieckiem i z naszym wyższym ja. Robimy bardzo ciekawe rzeczy na tych warsztatach, w związku z tym zapraszam bardzo serdecznie. Najbliższe są 4-5 maja w Warszawie, zazwyczaj zresztą odbywają się w Warszawie. Kontakt do mnie jest na e-mail renatajasnowidz@gmail.com, a szczegóły można znaleźć na mojej stronie, niestety niemiecka nazwa, jasnowidząca po niemiecku, www.hellseher.pl. Dziękuję jeszcze raz, wszystkich chętnych zapraszam.
Open to learn, open to laughter, open to being blessed.